Rozmawiamy z Dawidem Kwiatkowskim tuż po treningu medialnym w Częstochowie. Witamy.
Witam serdecznie.
Dawid, za tydzień twoja chyba najważniejsza walka w karierze, pojedynek o młodzieżowy pas mistrza świata. Jak forma może na, na razie psychiczna?
Jak to tak powiedział, czy najważniejsza? Jeszcze nie, jeszcze jej nie ma.
Z dotychczasowych.
No tak, tak, najważniejsza jest, nie no, żartuję przecież, najważniejsza to jest walka. Jestem przygotowany do, do tej walki w stu procentach, wychodzę i wygrywam.
Twój rywal Laszlo Fazekas, znany w Polsce, boksował z Łukaszem Maćcem, z Damianem Jonakiem i też innym polskim zawodnikiem. Widziałeś jakieś jego pojedynki?
Nie, o, o, ogólnie ja nie oglądałem w ogóle jego walk, bo nawet czasu nie było na oglądanie jego walk. To zrobił mój trener, on od tego jest, tak my się, tak my się umówili. On ogląda, dobiera taktykę, a ja robię to, co mam robić na sali.
Może byś coś powiedział na temat tej taktyki, jaki będzie pomysł, żeby wygrać z Fazekasem?
No wydaje mi się, że tutaj to jest zawodnik, który boksuje z gardy wszystko i z nim to jedynie boksować dużo lewym i, i na dystans sobie go trzymać.
Jak jesteś kondycyjnie przygotowany? Walka zakontraktowana na osiem rund. Fazekas jeszcze w swojej karierze przez nokaut nigdy nie przegrał, czyli możemy się szykować na osiem rund, czy raczej uda ci się skoczyć go wcześniej?
Powiem tak, no nie nastawiam się na nokaut, że wygram tą walkę na, przez nokaut, bo to jest twardy zawodnik. Z tego co widać po jego rekordzie nie przegrał żadnej walki przez nokaut. Yy, ale będzie to pierwszy jego nokaut właśnie, bo ja mu go zasadzę, no. <laughs>
I jak to będzie wyglądało? Prawy prosty, lewy sierpowy?
No nie wiem, no nie wiem, no jak wyjdzie, to będzie. <laughs>
Dobra, powiedz coś może, jak trenowałeś do tego pojedynku, jak długo, z kim, gdzie sparowałeś, czy tylko u siebie w Oświęcimiu, czy gdzieś jechaliście na przykład na sparingi?
No na sparing my jeździli do Katowic, to od razu z tej okazji chciałbym podziękować chłopakom z, od trenera Butowicza. Jeździliśmy tam na, na sparingi, do teraz Łukasza Janika też my jeździli e, na sparingi. Ogólnie osiem rund bez problemu robiłem, dziewięć rund. Wydaje mi się, że do tej walki będę przygotowany.
Jakie potem plany w dwa tysiące czternastym roku, jeżeli uda ci się wygrać, coś większego się szykuje, czy na razie będziecie spokojnie budować tą karierę?
No z tego co, co wiem i obiecał mi mój promotor, że zaboksuję o konkretniejszy pas. No ale to zobaczymy, no z czasem, małymi krokami, a do przodu.
Twój podobny limit wagowy to Rafał Jackiewicz, pojedynki polsko-polskie są modne. Czy ty chciałbyś się z tym zawodnikiem sprawdzić, czy raczej celujesz trochę inaczej?
E, powiem tak, e, wiadomo, m, trzeba się sprawdzać i z lepszymi boksować. Na dzień dzisiejszy nie mam jakiegoś ciśnienia, żeby boksować z Rafałem. Ja, tak jak już wcześniej powtarzałem, małymi krokami, a pewnie dojdzie do tej walki. Ale powolutku, on jest za bardzo doświadczony. Ja dopiero, z, można powiedzieć, porównanie do niego zaczynam. Więc nie, nie śpieszymy się, a jak doj- będę miał taką propozycję, to czemu nie, no.
Ta walka z Staliarczukiem przegrana w Białymstoku siedzi ci jeszcze w głowie, czy w ogóle już o tym zapomniałeś?
Nie, no zapomniałem, no po prostu tam był wałek, no co tu dużo można mówić, no jak można przegrać u siebie jednym punktem całą walkę, no.
No dziwne, no, ale zapomniałem o tej walce, nie myślę, nie wracam nawet do tej walki. Ta walka też mnie nauczyła tego, że no musiałem też dużo poprawić yy, boksersko się.
A jak w ogóle typujesz e, rezultaty walki na przykład Przemysława Wątroby, który wraca po kontuzji, twój kolega grupowy?
No wydaje mi się, że to walka będzie przez niego wygrana przed czasem. No ja tak obstawiam, no nie wiem jak on tam, wiadomo, żeby się nie nastawiał na knockout, bo wiadomo, jak będzie się nastawiał na ten knockout, no to nie będzie to wychodziło. Ja stawiam, że on to wygra przed czasem.
A jak z twoją wagą już jest zrobiona, czy jeszcze trochę ci pozostało do zgubienia?
No jeszcze trochę zostało, bo to już bym powiedział bardzo dużo, ale zrobię tą wagę. Tam wydaje mi się problemu nie będzie ze zrobieniem wagi, tylko no nie chcę się tak wypompować. No ja miałem problem, ja za siedemdziesięciu pięciu zbijam do sześćdziesięciu sześciu sześćset, no to jest kawał wagi jeszcze, no.
Rozważacie zmianę kategorii na wyższą, żeby trochę się już tak nie męczyć?
No ja, ja powiem tak, ja cały czas myślę o tej wadze wyższej, bo kurde, tyle zbijania, dwa, że pracuję i też nie ma czasu na to takie utrzymywanie cały czas tej wa- wadze. Zrobię na kopanie, zjeżdżam na dół, to trzeba zjeść, no trzeba się tej wody tam napić, bo jest tam gorąco i wiadomo, no.
A teraz masz wolne od pracy, czy cały czas pracujesz, trenujesz?
E, nie, no miałem o miesiąc, niecały miesiąc mam wo- wolnego. Mm, Dziękuję tutaj z okazji kierownikowi Solidarności, bo naprawdę oni mi bardzo pomagają w tym, żebym osiągał sukcesy.
Wiadomo, że ciężko jest godzić boks z pracą. Czy spodziewasz się, że w dwa tysiące czternastym roku uda się wygrać jakieś ważne walki i wtedy już będziesz mógł się tylko na boksie skupić i na pewno byłoby ci łatwiej?
Nie no, szczerze nawet się nie chcę skupiać tylko na boksie, bo w dzisiejszych czasach no lepiej jest pracować niż nie pracować, bo bez pracy no co będziemy, no z boksu się nie da wyżyć i nie oszukujmy się, że są jakieś, nie wiem, no kokosy z tego boksu. Nieliczni tak mają tylko, ale ja pracować chcę, mi to tam nie przeszkadza. Ja, tak jak mówię, mi pomagają dużo bardzo związki, co i jako Solidarność bardzo mi pomaga, więc ja tam problemu nie mam, żeby nie pracować. Wolę iść do pracy, mieć tą pracę na dzień dzisiejszy.
A jak spędzisz te ostatnie dni przed pojedynkiem?
No i ja do końca trenuję. Ja jestem już tak nauczony, że nie lubię odpoczywać przed walką. Wiadomo, tam leksze już treningi takie, zbasować z tych takich ciężkich treningów, ale powolutku wszystko, ale do końca trenuję, bo ja nie umiem nie trenować, bo wejdę wtedy do ringu za spałę, jakbym nie trenował.
Dziękuję za rozmowę.